No, pojawili się wszyscy najważniejsi ludzie, <laughs> od poziomu miejskiego przez poziom ogólnopolski po międzynarodowy i rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób przy pomocy nauki zmieniać świat. Przy czym hasłem tegorocznego ESOF-u jest Life Changes Science, w związku z czym mamy też relację zwrotną. Taką chyba najciekawszą rzeczą, którą usłyszałem podczas tego pierwszego panelu, była uwaga, że nauka zmienia miasto poprzez ludzi i to zupełnie w najprostszym sensie takim, że trzeba zbudować akademik, że studenci będą chodzili i domagali się nocnego życia, naukowcy będą się spotykać z dziennikarzami i ze sobą nawzajem i będzie się działo życie naukowe. Mi się zawsze podoba, kiedy udaje się sprowadzić młodych ludzi i otaczają nas te plakaty, tak zwane postery, może część z nich nawet widać w kadrze, a jeżeli nie, to proszę sobie wyobrazić, że one są tam. Tworzone przez młodych ludzi, przez nastolatków i to jest bardzo fajna rzecz. Jest EU, czy European Science Fair, czyli takie pokazy własnych badań naukowych. Mamy tutaj fajne rzeczy robione niewielkim kosztem przez ludzi, którzy za 10-20 lat będą wymyślali genialne rzeczy. I ja myślę, że to jest najciekawsze. Ja osobiście zawsze najchętniej patrzę na młodych ludzi, bo widziałem już 50-60-latków rozmawiających o nauce i wiem mniej więcej, co mają mi do zaoferowania, natomiast to, co mają 15-latkowie do zaoferowania, zawsze mnie zaskakuje. Pozytywnie.